Cześć, z tej strony Piotr Nowosielski, Just Join I T Rocket Jobs. Ja chciałbym dzisiaj Tobie opowiedzieć o tym, w jaki sposób właśnie dzięki LinkedInowi zbudowaliśmy najszybciej rosnące portale pracy w Polsce. To będzie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, gdzie skupię się na dwudziestu pytaniach, które prawdopodobnie gdzieś tam są z tyłu Twojej głowy, które będę miał tutaj na tej kartce przedstawione i które będę starał się przedstawić w taki sposób, abyście wszyscy też zrozumieli, w jaki sposób my patrzymy na budowanie mojej marki na LinkedInie, naszego brandu na LinkedInie, czy też w jaki sposób zachęcamy osoby z naszej organizacji do tego, aby w autentyczny sposób po prostu dzieliły się ciekawymi rzeczami właśnie na tej platformie. Także myślę, że na wiele z tych pytań sama zadawałaś, sam zadawałeś sobie pytania. Moją rolą jest to, aby teraz na nie odpowiedzieć, abyś też wiedział, wiedziała, w jaki sposób budować swój personal brand, ale też w jaki sposób budować personal brand innych osób w organizacji właśnie na tej platformie. Okej, myślę, że, myślę, że mogę zacząć, ale na samym początku trochę mojej historii. Słuchajcie, ja e, zacząłem Just Join I T w dwa tysiące siedemnastym roku jako portal pracy właśnie dla branży technologicznej. Zaczęliśmy to robić bez żadnego zewnętrznego kapitału. I właśnie kluczem tutaj w budowie tego portalu i w jego promocji była skuteczna komunikacja w social mediach. Skuteczna komunikacja w tych miejscach, które są bezpłatnymi kanałami do dystrybucji treści, które tworzyliśmy. Bezpłatnymi kanałami do dystrybucji treści, które oczywiście miały dowozić wartość tym użytkownikom. Ja trochę dzisiaj o tej wartości będę mówił, ale ja też dzisiaj będę mówił o tym, w jaki sposób komunikować się w autentycznej formie i w takiej, która jest e, taka, jaką jesteś ty, jaki jesteś ty. Także to będzie te dwadzieścia minut z mojej strony. Także ja już lecę e, z moimi pytaniami, będę czytał każde z nich, a potem odpowiadał tobie na nie. Pierwsze. Po co ty jesteś, Piotr, w ogóle na tej platformie?
Z mojej perspektywy przede wszystkim to dawanie przykładu w mojej organizacji do tego, jak się komunikować i jak robić to w luźny sposób, skracając też dystans. I na tym skracaniu dystansu nam zależy jako marce. Skracamy ten dystans po to, aby budować ludzki wizerunek, bo widać, e, że dzięki budowie ludzkiego wizerunku po prostu jesteś bardziej autentyczny, ludzie chętnie z ciebie korzystają, chętnie ciebie korzysta- polecają, czasami też więcej tobie wybaczają i w świecie, który korzysta z tej platformy w taki sposób nieco bardziej standardowy, to jest też dobra forma do tego, żeby się wyróżnić, żeby pokazać też taki swój ludzki charakter. Także my staramy się zwiększać świadomość naszej marki na LinkedInie, e, dając też nasz przykład, a ja też osobiście jako, jako gość, który przez wiele lat e, rozwija swój startup, jestem w stanie też dzielić się trochę wiedzą o tym, w jaki sposób to robimy, a także pomagać naszej organizacji w rekrutacji. Także LinkedIn jest dobrym narzędziem do wszystkiego, tylko trzeba też wiedzieć, w jaki sposób z niego korzystać. Okej, Piotr, ale mm, czas na drugi wątek, czyli jak się przygotowujesz, w jaki sposób w ogóle przygotowywać się do tworzenia treści na LinkedIna, z racji tego, że prawdopodobnie macie dużo rzeczy do robienia w pracy, nie ma tlenu na to, żeby się zastanowić nad tym, jakiego rodzaju treści tworzyć. Ja przez kilka lat robiłem tak, że miałem slot w weekend, godzinka, dwie, gdzie zastanawiałem się, ok, jakiego rodzaju treści publikować w nadchodzącym tygodniu, w nadchodzącym miesiącu. Taki slot weekendowy, gdzie nie było żadnych rozpraszaczy, pozwalał mi zaplanować te treści, pozwalał mi zastanowić się, ok, co ja mam interesującego do przedstawienia i ile tych treści jestem w stanie publikować w ciągu tygodnia. Czasami też robiłem tak, na początku szczególnie, że już przygotowałem sobie gotowe posty właśnie w weekend, które były do wrzucenia w tygodniu. Obecnie robię tak, że rzeczywiście w weekend jestem w stanie na jakimś spacerze wypisać sobie wątki, które są dla mnie najbardziej istotne, które chciałbym poruszyć, a wtedy w swoim kalendarzu mam wydzielone trzydzieści minut praktycznie każdego dnia na to, aby coś na tym LinkedInie po prostu napisać. Także przygotowuję się czasami weekendem. W, na samym początku częściej to było tym weekendem niż, niż obecnie. Teraz już w obrębie tych slotów wiem, co chcę powiedzieć, wiem, jakie, jakie story chcę opowiedzieć i wtedy te treści tworzę. Także e, warto jest e, mieć po prostu czas na to, szczególnie na samym początku. Trzecie. Co jest w tym wszystkim najtrudniejsze? Z mojej perspektywy najtrudniejsza jest e, Regularność. Regularność na LinkedInie to jest coś, co męczy, ale trzeba do tego podchodzić jak do maratonu, a nie jak do sprintu. Jeżeli nie masz tlenu do tego, żeby publikować cztery razy w tygodniu, to może publikuj dwa, ale rób to ciągiem, rób to ciągiem przez tak naprawdę cały czas, bo dzięki temu ty zwiększasz świadomość swojej marki osobistej, jesteś coraz ciekawszy dla swoich odbiorców, częściej im się pojawiasz, zakotwiczasz im się w głowie i zwyczajnie też przypominasz im się, a na koniec dnia dzięki regularności jesteś po prostu coraz lepszy. To trzeba ćwiczyć i obecność na tej platformie również wymaga regularności. Także z mojej perspektywy najtrudniejsza jest właśnie regularność. Czwarte. Jak zbudować dużą sieć? Przede wszystkim cierpliwie. To nie jest tak, że za pstryknięciem palca nagle jak na Instagramie opublikujesz kilka fajnych zdjęć i może followować ciebie kilkadziesiąt tysięcy osób, czy też wywołasz jakiś skandal. Oczywiście w branży H R-owej skandale absolutnie nie są wskazane, więc tutaj przyjdzie tobie przede wszystkim konsekwentnie budowanie tej sieci, zapraszanie do znajomych osób, których nawet na początku nie znasz i absolutnie nie bój się tego robić, bo nigdy nie wiesz, kiedy będzie ci dany kontakt potrzebny, nigdy nie, też nie wiesz, o czym będziesz mówić, czy też do kogo będziesz chciał, czy chciała się dobić. Także zdecydowanie najwygodniej takie kontakty jest nawiązywać telefonicznie, jeżeli chodzi o budowę swojej sieci. Po prostu na telefonie, w aplikacji zdecydowanie łatwiej jest przez pięć czy przez dziesięć minut po prostu zapraszać ludzi do znajomych. Ja tak robiłem regularnie, nie ma w tym absolutnie nic złego. To też sprawia, że zwyczajnie to twoje konto nabiera szybciej masy, a potem też te twoje treści, które tworzysz, są w stanie dotrzeć do zdecydowanie większego grona odbiorców, co jest tutaj, myślę, kluczowe. Także przede wszystkim cierpliwie każdego dnia. Piąty wątek. Ta platforma, no to nie jest mój target do końca. Na LinkedInie nie ma gości, o których mi chodzi. Cóż, jeżeli tak mówisz, to prawdopodobnie może tak być, dlatego też warto jest zastanowić się, gdzie powinieneś poświęcić rzeczywiście swoją uwagę. My staramy się adresować potrzeby kolejnych pokoleń, które wchodzą na ten rynek pracy. Z tego też względu widzimy, że jeżeli chcemy dotrzeć do generacji Z czy generacji Alf, musimy być aktywni na przykład na TikToku. I tam też zaczynamy się komunikować. Mamy dużą społeczność, ale nie zostawiamy LinkedIna, ponieważ na LinkedInie między innymi rozmawiamy z wami, rozmawiamy z branżą rekrutacyjną, bo to my staramy się tworzyć właśnie ten pomost między kandydatem a pracodawcą, którego sercem właśnie jest też rekruter. I mm, zdajemy sobie sprawę z tego, że nasz target no, to nie jest w całości LinkedIn, Ale to medium myślę, że warto jest testować właśnie szczególnie, jeżeli zależy tobie na tej komunikacji B dwa B, na profesjonalnej komunikacji B dwa B, ale profesjonalna komunikacja to absolutnie nie musi być komunikacja e, z tym przysłowiowym kijkiem w D. To może być oczywiście skracanie dystansu, o czym ja za chwilę powiem. Szóste. Jakie błędy najczęściej popełniałeś? Moim najczęstszym błędem było takie podejście, że jeżeli długo nie publikuję, to znaczy, że ktoś już o mnie zapomina i zacząłem to nadrabiać ilością, na czym traciła jakość. Także moim najczęstszym błędem jest przekładanie ilości nad jakość, przynajmniej było. Teraz staram się publikować nawet czasami raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, ale żeby to było bardzo, bardzo jakościowe i e, aby niosło to za sobą też zdecydowanie jak największą wartość dla użytkownika. Z tym, że im zaczniesz bardziej to trenować, im zaczniesz częściej mieć interakcję z, e, z LinkedInem, tym zobaczysz, że będziesz w naturalny sposób mieć zdecydowanie więcej pomysłów na to, jakiego rodzaju treści tworzyć. Także potem e, sama złapiesz się na tym, żeby może troszeczkę zwolnić. Także z mojej perspektywy przede wszystkim jakość jest tutaj kluczem. Ósme. Najmniej oczywista korzyść. Najmniej oczywista korzyść z mojej perspektywy z działalności na LinkedInie to relacje offline'owe, które nigdy nie wiesz, kiedy się tobie przydadzą. Nigdy nie wiesz, kto podejdzie do ciebie na konferencji i powie: stary, czytałem tutaj tego twojego posta, fajnie mnie zainspirował, albo ej, widzę, w jaki fajny sposób budujecie swój employer branding waszej firmy, chciałabym z wami pracować. Także najbardziej nieoczywista korzyść to są właśnie te benefity offline'owe, które przychodzą do ciebie w najmniej oczekiwanym momencie i naprawdę to ma miejsce i to nie jest absolutnie e, mój wymysł. To się zdarza, ale to jest wynikiem też tej konsekwencji. Powiedziałem ósme, zapomniałem siódmego, czyli nieoczywiste inspiracje. Jakie są nieoczywiste inspiracje, kiedy już powiedzieliśmy sobie, w jaki sposób zadbać o tą regularność, jak sobie to zaplanować. Najbardziej nieoczywiste inspiracje moim zdaniem przynosi życie. I tutaj myślę, że można skorzystać po prostu z real-time marketingu, my na to zawsze patrzymy, czyli co dany moment na świecie, czy też w naszym kraju, jakiego rodzaju preteksty daje do tego, żeby komunikować się z odbiorcami. Za chwilę nadchodzą wybory, może warto jest z przymrużeniem oka powiedzieć, że tak naprawdę najlepszym wyborem jest dołączenie właśnie do twojej firmy i zrobić pod to jakąś fajną kampanię. My tak zrobiliśmy kilka lat temu i to się spotkało z fantastycznym odbiorem, gdzie udawaliśmy, że jesteśmy na różnego rodzaju plakatach wyborczych. Znowu, autentyczność i skracanie tego dystansu na pewno zwiększa rozpoznawalność twojego brandu, a zwiększenie Rozpoznawalności Twojego brandu prawdopodobnie sprawi, że zdecydowanie więcej osób z tej grupy docelowej, na której Tobie zależy, po prostu dostrzeże Twój przekaz. Także korzystaj z nieoczywistych R T M-ów, korzystaj z memów, korzystaj po prostu z tego, co przyniesie Ci życie i zwyczajnie to testuj. Zachęcam Ciebie do tego, żeby testować różnego rodzaju formy komunikacji na LinkedInie, bo nigdy nie wiesz, co do końca po prostu siądzie odbiorców, ale, odbiorcom, ale też co do końca siądzie Tobie, bo Ty też musisz zobaczyć, jakiego rodzaju styl komunikowania się jest dla Ciebie najlepszy. Dziewiąte. Jak sprzedajesz na LinkedIn? Oczywiście, że na LinkedInie jest bardzo wielu naszych klientów. My w Just Join I T w Rocket Jobs mamy pewnie ponad dziesięć tysięcy klientów, z których pra-, praktycznie każdy ma LinkedIna, ale oczywiście nie sprzedajemy w bezpośredni sposób. To, co my robimy, to przede wszystkim mm, jesteśmy autentyczni, skracamy dystans. I właśnie budując ten autentyczny wizerunek, e, tworzymy ten social proof, bo pokazujemy, że będąc autentyczni, potrafimy budować nasz brand, z którego obecnie korzysta ponad milion osób już miesięcznie, zarówno Just Join I T, jak i Rocket Jobs, co jest najlepszym potwierdzeniem do tego, gdy rozpalamy jakieś in-, dyskusje w sieci, nie tylko na LinkedInie czy na innych socialach. Właśnie dzięki temu, że my jesteśmy autentyczni. My nie udajemy nikogo, my nikogo nie kopiujemy i ja tobie również polecam nikogo nie kopiować, nie kop-, nie kopiować, nikogo nie udawać, jeżeli chcesz być skuteczny w tym, na, na tym medium. Jeżeli efektem tej skuteczności ma być zwiększenie ruchu na twojej stronie, zwiększenie sprzedaży na twojej stronie, zwiększenie aplikacji na twoją rekrutację. Po prostu pokazujcie, jacy jesteście naprawdę i to się zdecydowanie najlepiej sprawdzi. Nawet jeżeli uważasz, że gdzieś tam granicę przekraczasz, to zaufaj mi, ludzie tego typu rzeczy są w stanie zdecydowanie bardziej wybaczyć i przymknąć na to oko, a jeżeli będziesz standardowo, stricte korporacyjnie przekazywał rzeczy, to myślę, że zginiesz w tłumie. Pytanie dziesiąte to to, jak skutecznie zwiększać, zwiększać świadomość marki. I myślę, że już odpowiedziałem to, na to wcześniej. Skutecznie zwiększać świadomość marki przede wszystkim musisz być sobą i musisz pokazać, że marka to ludzie. Bo za brandem stoją osoby, które reprezentują daną firmę. Jeżeli rekrutujesz, to nie pozycjonuj firmy tobą, jeżeli jesteś rekruterem, ale pozycjonuj swoją firmę ludźmi i ich historiami, które mają przyciągnąć inne osoby do tego, żeby dołączyły do twojej organizacji. My tak zawsze robiliśmy, pokazując też, że jesteśmy niedoskonali, byliśmy po prostu i jesteśmy cały czas sobą i ludzie kupują tą autentyczność. Myślę, że to jest najważniejsze.
Kolejna rzecz. Jak rekrutujesz przez LinkedIn? Na to już odpowiedziałem na poprzednim pytaniu, czyli przede wszystkim zdaję sobie sprawę z tego, że szczególnie w branży techowej, aby ktoś chciał do ciebie dołączyć, to on nie patrzy na kasę już w tym momencie do końca, bo hajs jest praktycznie wszędzie w branży I T taki sam. Ten gość chce poczuć, że ma po drugiej stronie ludzi, przy których może się rozwijać, że ma organizację, która daje mu przestrzeń do tego, aby rosnąć i że ma ludzi, którzy będą dla niego partnerami do rozmów. Dlatego my, rekrutując, wyciągamy naszych ludzi przed szereg, tworzymy z nich nawet takich, w cudzysłowie, Avengersów, ale robimy to po to, aby po prostu tymi historiami pokazać, hej, nas reprezentują naprawdę mocne osoby i u nas nie tylko jest sympatycznie, ale u nas też jest merytorycznie. Także zachęcam Ciebie, żeby zwiększać skuteczność rekrutacji właśnie przez wystawianie Waszych ludzi upfront, pokazywanie ich historii i mówienie językiem tych ludzi. Przekroczyliśmy półmetek, teraz dwanaście. Czy nie masz dość korpostylu na tej platformie? Trochę tak, ale z drugiej strony nie robi mi to. Nie robi mi to z tego względu, że po prostu skupiam się na tym, abyśmy opowiadali swoją historię i też do tego ciebie zachęcam. Po prostu bądźcie sobą i e, im bardziej będziecie ten dystans skracać, im bardziej będziecie robić te rzeczy w nieformalnej formie. Oczywiście to nie znaczy tak, żeby zamiast przecinka stosować emotikony, ale e, aby mm, pokazać się w normalny sposób, bo jeżeli pokażesz się w normalny sposób, jeżeli w ten sposób siebie sprzedasz na rynku, to wtedy prawdopodobnie dołączą do ciebie tacy ludzie, którzy będą chcieli nie tylko u ciebie pracować, ale spędzać z tobą czas. A tak się robi najlepsze firmy. Z ludźmi, którzy chcą ze sobą spędzać czas. Trzynastka. Pechowa trzynastka i też trudne pytanie. Czy tobie też ostatnio strasznie ucinają zasięgi? No, przyznaję się, że tak. Dlatego ograniczyłem swoje postowanie na LinkedInie do maksymalnie jednej treści w tygodniu, jednej treści na dzień i jednej treści na dwa dni i robię to najczęściej albo na samym początku, albo na samym końcu dnia, ponieważ paradoksalnie bardzo dużo ludzi odwiedza LinkedIna w weekendy, odwiedza LinkedIna po siedemnastej. Także e, sprawdź, kiedy tobie e, tak naprawdę najlepiej się publikuje. Mi najlepiej publikuje się albo z rana, albo właśnie pod koniec dnia, e, bo wtedy już coraz mniej osób publikuje treści. Czternastka. Przez LinkedIn nie da się zbudować relacji. Przez LinkedIn może bezpośrednio nie, ale dzięki LinkedInowi już tak. Dzięki LinkedInowi, e, przez LinkedIn dobiłem się do naszych polskich programistów e, sześć lat temu, w dwa tysiące siedemnastym roku, którzy pracowali na całym świecie, od e, Skandynawii po Nową Zelandię, Dubaj, Singapur, Dolinę Krzemową czy Meksyk. Poprosiłem ich o to, żeby po, podzielili się swoją historią, poświęcając mi dwie godziny swojego życia. E, Zrobiłem to przez LinkedIn, wyszukując znowu wszystkich Maćków, którzy pracują w Facebooku, wszystkich Piotrków, którzy pracują w Amazonie i Robiąc event offline'owy, te sześć, online'owy, przepraszam, te sześć siedem lat temu, na który, który obejrzało z pięćdziesiąt sto tysięcy osób, zbudowaliśmy dzięki temu świadomość naszego brandu i dzięki temu nasza platforma zyskała na znaczeniu. A co więcej, my, a raczej ja z tymi ludźmi utrzymuję nadal kontakt i bardzo często też łapię się już osobiście, bo Grzesiek Kosakowski, który pracował w Stripe, w tym momencie jest w Polsce i razem robimy śniadania z A I tutaj. Także mi te kontakty off-, online'owe przez LinkedIna dały możliwość do tego, żeby zbudować fajne relacje również offline. Piętnastka. Kurde, Piotr, no nie mam nic wyjątkowego do powiedzenia. Okej? Ja też na początku nie miałem, ale zacząłem pl-, planować. Siedziałem nad tym i zastanawiałem się, czy może ja mam coś do powiedzenia, a może moja firma ma coś do powiedzenia, a może moi ludzie chcieliby podzielić się jakąś interesującą historią. Im dłużej się nad tym zastanowisz, tym wbrew pozorom będziesz wyłapywać zdecydowanie więcej szans i historii, które można odpowiedzieć. Także wszystko jest kwestią dobrego planowania. szesnaście. Bardzo ważny wątek. Kandydaci mnie ignorują. To jest absolutnie normalne. I dlaczego to jest normalne? Ponieważ kandydaci, szczególnie w branży tech, patrzą na rekrutera, który sprzedaje swoją firmę, jak na sprzedawcę. Oni cię szufladkują, szufladkują cię, bo ty im chcesz opchnąć to ogłoszenie. Nie możesz tak robić, nie możesz wpychać tego ogłoszenia mu do gardła, tylko może spróbuj zbudować z nim relację. To, co my na przykład polecamy, to jak już nawiążesz kontakt z daną osobą, którą chcesz, e, zaprosić na rozmowę rekrutacyjną, która na przykład będzie za tydzień, to może w międzyczasie powiedz mu w ten sposób: Panie Marku, e, widzimy się za tydzień, a w międzyczasie proszę rzucić okiem tutaj na artykuł z naszym, e, C T O, który będzie pracował przy twoim projekcie. E, To skraca dystans, to sprawia, że dbasz o to, żeby kandydat dowiedział się czegoś więcej o firmie, on też się zapoznaje z tymi ludźmi, jest się w stanie też zakolegować i już budujesz wartość dzięki temu. Także, e, możesz to robić bezpośrednio, e, aby dosta-, dowozić wartość, a nie tylko skupiać się jak, e, ten handlowiec na tym, żeby dopinać kolejne rozmowy rekrutacyjne, ale ty budując też swój personal brand na LinkedInie sprawiasz, że jesteś widoczny dla ludzi, dla ludzi, którzy po-, potencjalnie są twoimi kandydatami przyszłymi, którzy potencjalnie w przyszłości będą u ciebie pracować. Także wszystko tutaj zależy od tego, jak do tego podejdziesz i pamiętaj, że na rekrutacja na LinkedInie to jest creme de la creme, to jest ta truskawka na torcie. siedemnaście. Jak mogę skutecznie robić progres na tej platformie? To jest bardzo ważne i tutaj, żeby robić progres, trzeba analizować rzeczy wstecz. E, jeżeli, mm, potrzebujesz, to zrób sobie Excela, gdzie wypiszesz, e, wszystkie tytuły swoich postów z informacją o tym, jakie oni miały, jakie one miały zasięgi, e, ile one miały o, lajków, ile miały komentarzy, ile miały udostępnień. Dzięki temu będziesz w stanie w przeszłość przeanalizować to, które rzeczy działają, które nie działają. Ja tak robiłem przez cztery lata i tak udało mi się od zera zbudować community i sieć ponad trzydziestu tysięcy osób. I rzeczywiście rozumiem też, jakiego rodzaju treści działają, a jakiego rodzaju nie. Ale nie byłbym w stanie tego robić, gdybym nie miał tej takiej autorefleksji, tej retrospekcji. Także zachęcam, aby to robić raz na miesiąc, może raz na kwartał, w zależności od tego, jak często publikujesz. osiemnaście. Jak skutecznie skracać dystans? Jak widzicie, tutaj często mówię o tym skracaniu dystansu, bo to jest coś, co jest moim zdaniem kluczem i nie ma jednej recepty na to, ale najważniejsze jest to, żeby eksperymentować. Czasami podziel się zdjęciem z firmy, czasami po prostu opowiedz jakąś historię albo zwyczajnie zadaj jakieś pytanie na forum. Moim zdaniem też nie ma nic złego w tym, żeby podzielić się jakąś historią i, czy, i, i jakimś story, które nie jest success story, którego na LinkedIn jest pełno, ale właśnie takim, który jest dobrą historią na Fuck Up Nights. Im bardziej będziesz autentyczny, tym lepiej i tym skuteczniej będziesz w stanie ten dystans skracać. Przedostatni wątek, który tu mam, to to, jak korzystamy z LinkedIna w całej organizacji, jak do tego zachęcamy. Tutaj mamy dwie takie podstawowe rzeczy. Pierwszą z nich to jest nasz kanał e, firmowy Żebrolajki, gdzie jak tylko coś opublikujemy, wrzucamy informację, hej, dajcie lajka, dajcie upvote, wypowiedzcie się, zobaczcie, co stworzyłem. To sprawia, że od razu podbijamy w naturalny sposób zasięgi. Druga rzecz, którą robimy, to to, że mamy konkursy co miesiąc, w których to nasi ludzie mogą dostać vouchery na książkę do Empiku, czy też do Multikina za największe zasięgi na LinkedInie. To jest forma grywalizacji, to jest forma, która zachęca ludzi do tego, żeby te treści tworzyć. Ale przede wszystkim ja wierzę w postawę lead by example. Ja dzielę się historiami jako, jako founder, jako frontman tej organizacji na LinkedInie i ja też e, dzięki temu inspiruję ludzi wewnątrz. Onieśmielam ich do tego, namawiam, ale bardzo na miękko. Oni sami biorą ze mnie przykład, bo widzą, że rzeczywiście ta konsekwencja po prostu pomaga. Widzą, że jestem w stanie fajne relacje sobie zbudować. Im też zależy na budowaniu profesjonalnego wizerunku w organizacji. Pamiętajcie też to, co jest ważne, nie bójcie się tego, żeby wasi ludzie budowali swój profesjonalny wizerunek. Możecie się wtedy zastanowić, kurczę, zbuduję fajny, fajny wizerunek i ktoś go podkupi. No sorry, jeżeli komuś płaci za mało, czy też jeżeli się, jeżeli kierujesz się obawami, to prakty-, prawdopodobnie coś jest nie tak już z tym, w jaki sposób e, pewnie setupujesz wynagrodzenia w organizacji, czy też ją po prostu prowadzisz. Nie kieruj się e, obawami, kieruj się raczej szansami, które mogą wynikać z tego, że właśnie twoi ludzie też będą pomagać w budowaniu świadomości marki na socialach. A my coś, wiemy coś o tym, bo dzięki socialom zbudowaliśmy Just Join I T, który jest numerem jeden, jeżeli chodzi o tech, i Rocket Jobs, który jest teraz challengerem, jeżeli chodzi o cały rynek white collar. Przedostatnie pytanie. A nie, w zasadzie już ostatnie. Przedostatnie było o tym, jak zachęcać ludzi. Ostatnim jest, co jest najważniejsze na LinkedInie.
Moim zdaniem to jest suma małych rzeczy. To jest po pierwsze regularność, o której powiedzieliśmy sobie na początku. To jest testowanie, to jest analiza, to jest skracanie dystansu i to jest bycie sobą. Do tego, do tego Ciebie zachęcam. Mam nadzieję, że ta moja dwudziestoparominutowa prezentacja też zainspiruje Cię do tego, aby więcej testować, aby więcej wychodzić przed szereg i wychodzić z tej swojej strefy komfortu. To jest trudne. Ja bardzo często się sam, sam stresuję. Wyobraź sobie, że przy pierwszym jakimś poważniejszym poście o coming out Just Join I T tak mnie rozbolała głowa ze stresu, że musiałem pojechać na stację benzynową, kupić sobie apat po prostu, bo tak się zestresowałem. Ale wszystkiego można się po prostu nauczyć. Zachęcam do tego, aby dzielić się swoimi historiami. Sam chętnie przeczytam twoją historię. Jeżeli masz też jakieś do mnie pytania, to oczywiście śmiało podbijaj na LinkedInie Piotr Nowosielski. Bardzo chętnie pomogę. I jeżeli uznasz, że ta prezentacja była wartościowa, to daj łapkę w górę, daj mi znać. Ja trzymam osobiście z całego serducha za ciebie kciuki, bo wiem, że to jest naprawdę trudne, ale to jest do zrobienia. Bardzo dziękuję. Powodzenia. Cześć!